Tak, dzisiaj mamy nowy rok. O, i oni tak celebrują nowy rok. Jadą tu samochody, jakieś trąbki, organki, pompki. A, to już koniec. Nie, jeszcze jakaś dyskoteka jedzie. No, się cieszą. Muslimy się cieszą. Nadchodzi nowe. Wczoraj tak jakby był Sylwester. <laughs> Też było do rana jakieś tam imprezy w okolicy. A dzisiaj o. Oni tak jeżdżą na dachach samochodów, z okien wystają, o tam widać na tym. O, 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 o. <laughs> Co wam to przypomina? No, mi coś to przypomina. <laughs> Co ci to, Halina, przypomina? <laughs> Nie chcę mówić, bo będę posądzona o jakiś rasizm czy coś w tym stylu. <laughs> No, ale takie je, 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 je. Machanie rękami, rękomami, <laughs> ręcami. <laughs>
No oni się tak cieszą.
No tak, no. Takie pierwotne instynkty. Aha, no to by było na tyle. <laughs> No.
Ale to i tak mało.
Cześć kochani, tutaj właśnie jedziemy dzisiaj. Jadę z Aliną do Brikamy, busikiem, transportem miejskim. No, tak to. <laughs> Ciasno jak diabeł. Tu niektórzy śpią, ja tam nie będę filmowała, bo będą krzyczeć na mnie. No, fajnie się jedzie, siedzę przy oknie, o, tak to wygląda. <laughs> Alina siedzi tam. Alina, pomachaj do kamery. Alina, pomachaj do kamery. <laughs> Fajnie się jedzie?
Fajnie się jedzie.
No i sobie jedziemy. Sobie jedziemy do... O Jezu, zasłoniłam, przepraszam, jeszcze raz zasłoniłam ręką kamerę.
To do boku. No tak. Tak sobie leżymy, tak. Tak sobie leżymy. Paruwa, kociaki. <laughs> Paruwa. Karmelku. No, chciałam go posprawdzać, czy ma kleszcze, ale kleszczy nie ma. Już jest czyściutki. Obroża działa. Kropelki ma zakropione. Także... <laughs> Och ty, och ty. <laughs> No już pieski szczęśliwe. Przybłęda też. Już jest czyściutki. Czyściutki, nawet pcheł nie ma. No na parówie to się pchły nie utrzymają. Bo <laughs> parówa to nawet sierścią nie można nazwać. No to jest takie, ojej, takie centymetrowe włoski. <laughs> O, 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 jaki dobrobyt. <laughs> A koteczki też są czyściutkie. Koteczkom nic nie aplikowałam, ale one są czyściutkie. Nawet żadnych pchełek nie mają. Są takie przytulaneczki. One się tulą fajnie do pieseczków. No takie wyjątkowe kotki, bo te afrykańskie kotki to raczej nie mają w naturze, żeby tak podejść do człowieka. O, a tutaj jest ruda, przybłęda, śliczny piesek. Śliczny piesek, zobaczcie. Zobaczcie, jak ona teraz pięknie wygląda. Jaką ma zdrową sierść. Aż miło popatrzeć. O, i tutaj sobie z koteczkami. Ta, wszyscy w zgodzie tutaj żyją. <laughs> Ojej, aż miło naprawdę popatrzeć. No już mam czyściutkie zwierzaczki, bo wcześniej to ja miałam plagę kleszczy tutaj. Już nawet na pchły nie zwracałam uwagi. Bo mówię, co tam pchły? Pchły to pryszcz, kleszczy najgorzej było zagrożenie kleszczami. Ale kleszcze takie dziwne, bo one człowieka się nie czepiają. To całe szczęście. No. A Karmel sobie tutaj czoło rozwalił. Ja mu tutaj tym smaruję. Już się to trochę goi. Karmel wygląda trochę jak menel. O, drapie się. Co tam masz? Już tam żadna pchła nie chodzi. Bo on jest taki łobuz, że no, ma już teraz wygląd taki trochę menelowaty. <laughs> Tak, Karmelku? <laughs> O, a Ruda to jest bardzo grzeczny piesek. Taka posłuszna, taka, o, a ten to po prostu, ten to <laughs> tylko się przewraca, rozrabia. <laughs> Tak, o tobie mówię, o tobie mówię, o tobie mówię. <laughs> Dzisiaj taki spokojny deszczyk pada. Nie wiem, czy to będzie widać, ale taki prosty, bez zacinania mi tu na werandę. Pięknie to wygląda, bo jednocześnie świeci słońce. O, tam w oddali widać słoneczko. Powinna być tęcza, ale nie wiem. Trzeba by było się przyjrzeć. No, a tutaj już beczki na deszczówkę przygotowane. Oj, deszcz pada tutaj mi na telefon, to nie będę się wychylać. A tutaj beczki. Tak nie wiem, czy wcelowałam, czy ten strumień akurat będzie w tą beczkę. <laughs> Czy to się wceluje. <laughs> No ale to, bo później w deszcz wyskoczyć, żeby to poprawić, to niekoniecznie fajnie jest. Ale o, jakie fajne te, jak to się mówi, te promienie słońca. <clears throat> Przyjemnie jest, przyjemnie. Tylko że jest duszno, jest bardzo duszno, bo wiatru nie ma, zero wiatru, powietrze stoi. No i tak to wygląda. U mnie to jeszcze kałuży nie ma, bo to takie oto, to nie jest kałuża, to wygląda jak kałuża, ale to jest trochę chyba wylanego cementu. Aczkolwiek do końca nie wiem, bo tutaj ziemia jest tak ubita, że ona wygląda jak cement. Ja niejednokrotnie jak szłam tam przez wieś, no to aż musiałam to tam szturnąć, zobaczyć, się upewnić, bo byłam pewna, że to jest właśnie cement, ale mówię, kto by cementował drogi. Chociaż tutaj to wszystko możliwe. Dlaczego? Mogli też na taki pomysł wpaść. <laughs> Tu dużo rzeczy robi się Wbrew logice, że tak powiem. No. I tak, ja to mówię, brak logicznego myślenia. O, już tutaj zaczyna, strumień zaczyna, ale łe, to <laughs> beczka za daleko. To tak jakby ktoś sikał, a nie trafiał do muszli. O, to tak to wygląda, no. Nie, to trochę się przeliczyłam. Chociaż, bo ten strumień jest teraz taki, <laughs> taki malutki, taki no. <laughs> Ale jak on ściśnieniem ta woda leci, no to tak myślę, z moich obliczeń powinno akurat to trafić do tej beczki. Świeża, dzisiaj zakupiona, bo to ta niebieska to starocie, ale ona ma kranik i jest bardzo duża. Tamta jest troszeczkę mniejsza. No. A tam w dali moja zmywarka, o tam, o, nie, to teraz to suszarka, bo zmywarka poszła. Zmywarka poszła do domu, a teraz suszarka jest tam włączona, no ale chyba się zepsuła, <laughs> bo nie wysuszyła, no, tak myślę, no. No, widzicie, jakie tu są fajne cuda techniki. No, pralkę też mam, tylko pralka pojechała do pracy. <laughs> Jeszcze nie wróciła. <laughs> No i już po deszczu, no. I tak to wygląda pora deszczowa. To nie jest tak, że pada, non stop pada. Nie, tylko po prostu pora deszczowa polega na tym, że w porze deszczowej ten deszcz pada, a w porze suchej nigdy, przenigdy deszcz nie pada. I to właśnie dlatego to jest pora sucha i pora deszczowa. Bo niektórzy kojarzą, że w porze deszczowej to leje, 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 tak jak gdzieś tam, nie wiem, w Amazonii czy tam gdzieś. A to nie, tu na przykład ten tydzień to praktycznie nie padało. Padało tam trochę w nocy, ale to tak niewiele. Tak jak do tej pory to jeszcze się te ulewy nie dały we znaki. Tam były dwie takie chyba ulewy z takimi wiatrami.
To wiatry są najgorsze, bo mówię, ze względu na to wszystko tutaj fruwające, te śmieci, a szczególnie tą blachę falistą, no to jest niebezpiecznie. O, tam wam przybliżę ulicę. O, jaki to ruch jest na ulicy. Gdzie tam autka jeżdżą. O jest. Znowu mi się ten telefon trzęsie. Jakbym miała jakieś stany dziwne moich rąk. <laughs> Nie, nic z tych rzeczy. No dobra, to już tej bramy nie będę wam więcej filmować. Na razie kończę. Pa, pa.